A wspólnie z nami profesor Mariusz Figurski, dyrektor Centrum Modelowania Meteorologicznego Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Trudne słowa. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, pogoda to jest coś, co dotyczy nas wszystkich. Nie da się żyć bez tej informacji. Rano wstajemy, spoglądamy za okno, myślimy, jaka będzie pogoda. A ta pogoda pana jako eksperta zaskakuje ostatnio?
Cały czas zaskakuje, <laughs> bo generalnie rzecz biorąc to, że zajmujemy się modelowaniem meteorologicznym, to można powiedzieć, że tylko jest pewną odzwierciedleniem, pewnym odzwierciedleniem rzeczywistości obiektywnej, tak? Sprawa wygląda tak, że nie tylko atmosferą się zajmujemy, tak? Bo okazuje się, że pogoda to jest cały ekosystem, w którym żyjemy. Zarówno atmosfera, oceany, czyli woda, jak i oczywiście ląd, ale też i lód, tak? Czyli czapy polarne i tak dalej. Więc to wszystko między sobą współpracuje. My coraz bardziej poznajemy to, mamy coraz więcej wiedzy, ale tak czy inaczej modele są niedoskonałe. To, że się one mylą, to nie jest nasza wina, tylko to, że nauka jeszcze wszystkiego nie poznała, tak? Ja bym powiedział w ten sposób, że modele, które prognozują na dwa, trzy tygodnie, one są kompletnie niewiarygodne. Trzeba patrzeć na te prognozy, które są na trzy, cztery dni. One są w miarę wiarygodne, a najbardziej wiarygodne to są te, które są na kilka godzin, tak? Więc jeżeli ktoś się wybiera na spacer na przykład, to lepiej spojrzeć na taką prognozę ultrakrótkoterminową, jak to się nazywa.
W przeciągu powiedzmy dwóch, trzech godzin, tak?
No, do ośmiu godzin.
Ale gdybym powiedział teraz, a w niedzielę będzie świecić słońce, tak mi tutaj mapa pokazuje, to co, co by pan powiedział?
To ja bym powiedział w ten sposób, że jeżeli jest dzisiaj, mamy wtorek, załóżmy, to do niedzieli jeszcze jest kilka dni, więc ja bym proponował, żeby śledzić następne prognozy, bo prognozy są odświeżane to sześć godzin i z reguły przy takim wyprzedzeniu to one się mogą dość, może nie drastycznie, ale delikatnie zmienić, tak? Szczególnie jeżeli mamy do czynienia ze zmianami układów barycznych, no to wówczas coś takiego się dzieje, a Polska jest takim specyficznym obszarem, w ogóle Europa Środkowa, gdzie mamy zderzenie się mas powietrza zimnego i ciepłego, gdzie jest jedno z nad Atlantyku, drugie jest z nadlądu, czyli nad Syberii, naciąga na Europę i w tym momencie mamy tutaj no, dziwne zjawiska pogodowe, które zachodzą, a przy postępującej zmianie klimatu one są bardziej intensywne, więc pomimo, że modele są coraz doskonalsze, to ta dynamika atmosfery, która cały czas postępuje, jest na tyle duża, że te modele po prostu też muszą być cały czas aktualizowane, więc z tego wynika też ich pewna niedoskonałość, mogę powiedzieć.
To jeszcze pana zapytam, jak się prognozuje pogodę, czyli za tym wszystkim, rozumiem, stoi e, królowa nauk, matematyka?
Ja bym powiedział tak, nie tylko matematyka, ale przede wszystkim fizyka, tak, bo my musimy rozumieć te zjawiska, opisać najpierw fizycznie, jakie zjawiska zachodzą.
Później musimy opisać to matematycznie, a na końcu jeszcze jest informatyka, żebyśmy przełożyli tą język matematyki na język komputerów, tak żeby komputer to zrozumiał i zaczął liczyć pogodę. Więc to jest taki dość skomplikowany proces. Natomiast to jest tylko jeden element, jakbym powiedział, bardzo ważny, który wykorzystujemy, bo dwa elementy, o których tutaj nie powiedzieliśmy, są bardzo istotne. Czyli dane, którymi zasilamy modele, czyli dane pomiarowe różnego rodzaju, satelitarne, które muszą być w modelach wykorzystane, bo muszą być zdefiniowane warunki początkowe tak zwane, ale na końcu jest człowiek, synoptyk, który to ocenia, bo modele, tak jak powiedzieliśmy, mylą się i na końcu jest synoptyk, który to wszystko analizuje, ocenia i dopiero tą prognozę, którą poda synoptyk, tak zwaną prognozę synoptyczną, ona jest najbardziej wiarygodna, bo ona oddaje właśnie, jest jakby wypadkową wszystkich narzędzi, metod, które stosujemy w meteorologii obecnie, żeby uzyskać optymalny wynik, czyli ostrzeżenia, które są przykładowo wydawane, nie wydają na szczęście jeszcze komputery, tylko synoptycy, ale też sztuczna inteligencja wchodzi, więc musimy sobie zdawać z tego sprawę, że jest to potężne narzędzie, które bardzo mocno wchodzi do meteorologii, klimatologii i wykorzystujemy to.
No właśnie, jak pan, jak pan ocenia sztuczną inteligencję w przyszłości? Będzie miał, miał, miał on taki kolosalny wpływ na również badanie warunków atmosferycznych, na pogodę po prostu, na obliczenia, które otrzymujemy?
Ależ oczywiście. Oczywiście, znaczy ja bym powiedział w ten sposób, sztuczna inteligencja ma swoje wady i zalety, tutaj nie będziemy robić wykładów na temat tego, natomiast jedną wartą rzecz zwrócić uwagę. Sztuczna inteligencja to jest pewne wnioskowanie statystyczne, które się wykonuje w sieciach neuronowych i szuka się zależności statystycznych. I te zależności, jeżeli się znajdzie, no to wówczas zaczyna to dobrze działać. Problem jest w tym, że meteorologia, w ogóle atmosfera ziemska, to co zachodzi, jest taka dynamika, że trudno znaleźć pewne analogii, które można by było powtórzyć. Ktoś kiedyś policzył, że żeby sztuczna inteligencja dobrze zadziałała, to trzeba by było zebrać materiał obserwacyjny z około tysiąca lat, żeby dobrze zaczęła wnioskować sztuczna inteligencja na bazie tylko tych obserwacji. No oczywiście nie jesteśmy w stanie tego zrobić, tyle czasu nie mamy, a człowieka życie jest bardzo krótkie. Dlatego też wykorzystujemy metody pośrednie, wykorzystujemy modele, które symulują nam zachowanie się atmosfery ziemskiej w długi, przez długie dziesięciolecia i na tej podstawie uczymy sztuczną inteligencję. I takie rozwiązania już są. Pierwsze modele takie powstały. My w tej chwili pracujemy też w instytucie nad modelami tak zwanymi regionalnymi, które będą prognozowały z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, bo mamy takie możliwości w tej chwili.
I to jest kolejny krok, który wykonamy. Przypuszczam, że to będzie następne dziesięciolecie, to będzie właśnie pod hasłem sztucznej inteligencji, właśnie implementacji sztucznej inteligencji, ale też sztucznej inteligencji, która wejdzie w ten proces wnioskowania na podstawie wyników numerycznych modeli pogody, gdzie ja to nazywam, że ja jeszcze poszedłem dalej, ze względu na to, że ja to nazywam takim cyfrowym synoptykiem, tak?
No to jeszcze dalej pan poszedł teraz.
Bo z jednej strony tworzymy cyfrowy, cyfrowego bliźniaka Ziemi, cyfrowy model Ziemi, ale z drugiej strony będzie te wnioskowanie, które będzie też wykonywała sztuczna inteligencja. I to są takie kierunki, które w tej chwili są najbardziej predestynowane ze względu na to, że ograniczy to też niezbędne potrzeby mocy obliczeniowych superkomputerów, a do modelowania meteorologicznego są wykorzystywane największe superkomputery, które na świecie zostały zbudowane, między innymi tutaj na Politechnice Gdańskiej, na superkomputerze Tryton Plus też są testowane i analizowane różne symulacje meteorologiczne. Zresztą współpracujemy z Politechniką Gdańską w tym zakresie w ramach, zaczęło się od projektu Meteo P G, który powstał na Politechnice Gdańskiej.
To ja mam nadzieję tylko, że za pięć dziesięć lat meteorologa nie zastąpi już tylko prezenter prognozy pogody, który podejdzie do komputera, zobaczy, jaka będzie ta pogoda i ją po prostu zaprezentuje.
Powiem w ten sposób, że już nawet, już, już są nawet awatary prezenterów, które prezentują pogodę.
Zawahał się pan, no.
Taki projekt kilka lat temu powstał w Szwajcarii, który powodzeniem się zakończył. Po prostu zbudowano awatara, który prezentował pogodę, tak? Więc to jest możliwe, tak? No, możliwości sztucznej inteligencji, przetwarzania big data są tak duże w tej chwili, że nawet trudno sobie nam wyobrazić, co będzie za dziesięć lat. Dlatego te moje futurystyczne, można powiedzieć, przewidywania w mojej ocenie są bardzo prawdopodobne, że tak się to skończy, tak? Że jeżeli powiedzmy człowiek nie będzie nadążał za tym, to po prostu maszyny, komputery zaczną to robić za człowieka, bo będą robiły to po prostu szybciej, tak? Wnioskowanie będzie szybsze, a niejednokrotnie.
Ale czy celne?
No właśnie, i tutaj cenne, dlatego też zawsze pozostawiam ten jeden element, że na końcu jednak w mojej ocenie powinien być człowiek, pomimo że będziemy mieli cyfrowego synoptyka, to na końcu decyzję powinien podjąć człowiek, kiedy wydać ostrzeżenie.
I tym optymistycznym akcentem zakończymy. Profesor Mariusz Figurski, bardzo dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.